Hej! Kojarzycie może taką mało znaną serię Assassin's Creed, której pierwsza część trafiła na rynek w dwa tysiące siódmym roku? Nie? Wcale się nie dziwię. Nie, no dobra. Od premiery pierwszej części minęło już niemal szesnaście lat. Tylko czy mieliście świadomość, że nawiązania do Assassin's Creed są bardzo popularne w innych grach wideo? Zresztą nie tylko, ale to na nich skupimy się w dzisiejszym materiale. Ja nazywam się Wojciech i pozwólcie, że zaprezentuję Wam pięć, moim zdaniem, najciekawszych wystąpień asasynów w innych produkcjach. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy.
Loading. Welcome to the Animus.
Fakt, że w grach od Ubisoftu nawiązania do Assassin's Creed ścielą się często i gęsto, to żadna niespodzianka, ani tym bardziej nowość. Seria Watch Dogs, jak wiadomo, do Ubisoftu należy, nawiązania do A C są jak najbardziej na miejscu. Istnieje nawet teoria, że Watch Dogs oraz Assassin's Creed dzieją się w tym samym uniwersum. Pracownicy w oficjalnych komunikatach zaprzeczają tej teorii, ale w grach zdają się to potwierdzać. Na przykład w Watch Dogs możemy znaleźć dokumenty dla zamówień Abstergo. Natomiast w Assassin's Creed możemy natknąć się na DedSec oraz C T O S. Przypadek? Zresztą najznamienitszym przykładem na to, że te uniwersa są ze sobą powiązane, niechaj będzie Dercy, czyli asasynka, którą możemy zrekrutować do naszej organizacji w najnowszej odsłonie Watch Dogs, jaką jest Legion. Dercy jest członkinią brytyjskiego Bractwa Asasynów, która zwraca się po pomoc o DedSec, aby odszukać jej brata. Jak się później okazuje, jest ona również spokrewniona z Jacobem Frye, więc jak zapewne możecie się domyślać, walczyć potrafi. I jest niewyobrażalnie wręcz cennym nabytkiem dla DedSecu w Wielkiej Brytanii. Seria Soul Calibur znana jest z tego, że począwszy od drugiej części, w każdej kolejnej zostają przyzwani bohaterowie z innych uniwersów. I tak mieliśmy możliwość grania Yodą, Darth Vaderem, Wiedźminem Geraltem z Rivii oraz Ezio Auditore da Firenze. Tym ostatnim w piątej części gry. Podczas walki dysponuje standardowym, można by powiedzieć, zestawem narzędzi, czyli ukrytymi ostrzami, mieczem, kuszą, sztyletami oraz, rzecz jasna, ukrytym pistoletem.
Do dyspozycji gracza są ponadto dwa zestawy jego szat. Pierwsza, klasyczna biała oraz alternatywna szaro-żółta, która w jakiś sposób przypomina mi zestaw barw toskańska ochra z gier, które o Ezio traktują. Obecność Ezio w Soul Caliburze jest ponadto poniekąd uzasadniona fabularnie w Assassin's Creed. Sean Hastings wspomina, że wspomnienia Ezio po otwarciu skrzyni z artefaktem znalezionym na statku Templariuszy wyglądają, i tu cytat, niczym odczyty ze skali Richtera. Według Wikipedii fandomu Soul Calibura, Ezio, na skutek kontaktu z artefaktem, przeskoczył aż do końca szesnastego wieku, w międzyczasie walcząc z kilkoma potężnymi przeciwnikami. Następnym odczytem z Animusa jest żegluga Ezia na Navarre celem wyeliminowania Cesare Borgii. Czy jest to naciągane? W moim odczuciu trochę tak, ale z drugiej strony dobrze, że twórcy zdecydowali się na jakieś uzasadnienie tej niewątpliwie ciekawej implementacji Ezio w innej grze. Wiedźmin. Uniwersum, które kojarzy chyba każdy, czy to z książek Andrzeja Sapkowskiego, gier od C D Projekt Red, czy z serialu Netflixa, który w sumie dziwne rzeczy z tym Wiedźminem robi, ale mniejsza z tym. Wątpię, żeby w ogóle istnieli ludzie, którzy kompletnie nie kojarzyliby tego uniwersum. A jeśli istnieją, to nie dawajcie znaku w komentarzach, bo zostaniecie zlinczowani i to nie przeze mnie, a przez wściekły fandom Wiedźmina. Jeśli są tu przedstawiciele, ale tak zupełnie na serio, nadróbcie, warto. Książki. O serialu się nie wypowiadam. O grach w sumie też nie, bo żadnej nigdy nie przeszedłem. Ale mniejsza z tym. Podczas swoich wędrówek Geralt może natknąć się na obiekt przypominający do pewnego stopnia punkt widokowy, znany z gier w uniwersum Assassin's Creed, a pod nim stogi siana oraz ciało, niespodzianka, ubrane w szaty nad wyraz podobne do tych noszonych przez asasynów. Kiedy Geralt podejdzie do ciała, powie: to nigdy się nie nauczą oraz dostaje nową umiejętność o jakże przypadkowej nazwie Asasyn. Asasyn. Kalka z angielskiego oznaczającego zabójcę. No a skoro o zabójcach mowa, to nie mogło zabraknąć na tej liście najsłynniejszego zabójcy na zlecenie na świecie, jakim oczywiście jest Agent czterdzieści siedem. Gdyby templariusze kiedykolwiek zdecydowali się go wynająć, aby pozbyć się mentora asasynów, obawiam się, że mógłby nie ujść z życiem. I oczywiście chodzi mi o, o mentora, a nie o agenta czterdzieści siedem. Na całe szczęście uniwersum Hitmana oraz Assassin's Creed nie przeplatają się ze sobą. Ale czy na pewno?
W grze Hitman Sniper Challenge, która jest swoją drogą samodzielnym wstępem do gry Hitman Rozgrzeszenie, zobaczyć można przypominającą punkt widokowy scenę. Brzmi podobnie jak w Wiedźminie, nieprawdaż? Rzecz jasna, zakapturzona postać w charakterystycznej pozie jest tam przycupnięta i jeśli gracz zdecyduje się ją zastrzelić, usłyszy charakterystyczny krzyk orła, gdy postać będzie spadać. Oczywiście nad wyraz ciężko się domyślić, do czego jest to nawiązanie. Niemal tak ciężko, jak dobić do trzydziestego poziomu w Diablo Immortal bez wydawania pieniędzy. A skoro już przy mobilkach jesteśmy... Wydana w dwa tysiące osiemnastym roku na Androida gra jest bardzo ciekawym przykładem mobilki. Owszem, mamy tu model free-to-play z bardziej lub mniej agresywnym systemem monetyzacji w postaci mikropłatności, aczkolwiek jeśli gracz zdecyduje się nie płacić, wciąż może dość daleko zajść. Progres oczywiście będzie wolniejszy, ale nie jesteśmy w żaden sposób powstrzymywani, tak to nazwijmy. Mamy tu cztery standardowe frakcje, dwie V I P-owskie i jedną absolutnie premium. I jeśli chodzi o tą ostatnią, to są to tak zwani międzywymiarowi. Są to postaci z innych uniwersów, czego w sumie mogliście się domyśleć, ale poza tym są one również nad wyraz mocne. Ich umiejętności to jest jakiś nieśmieszny żart i jeśli mamy przeciwko nim grać, no to niestety musimy się przygotować na porażkę. Znajdziemy tam między innymi Merlina, króla Artura, znajdzie się Joker z Persony, znajdzie się Harley Quinn też z Persony, znajdziemy tam Ainz Ooal Gown'a z serii anime Overlord oraz Ezio Auditore da Firenze. Ezio był dostępny do nabycia ta-, w tamtejszym sklepie w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku. Jego specjalną zdolnością było i jest natychmiastowe zabójstwo każdego przeciwnika, którego zdrowie spadnie poniżej dwudziestu siedmiu procent. Zbicie zdrowia przeciwnika do takich wartości nie jest najmniejszym problemem, więc z automatu jest to jedna z potężniejszych postaci, jakie w ogóle tam występują. Panicz z Florencji podczas walki korzysta ze standardowego dla siebie wyposażenia, podobnie zresztą jak w Soul Caliburze, czyli ukrytego ostrza, które swoją drogą jest tak zwanym przedmiotem sygnowanym, sztyletu, miecza, kuszy oraz bomb dymnych. Zestaw prawdziwego asasyna. Tak oto prezentuje się lista pięciu moim zdaniem najciekawszych występów asasynów w innych seriach. Oczywiście przypominam i zaznaczam, że jest to moja subiektywna lista i jeśli uważacie, że coś pasowałoby do niej dodać, albo się z nią nie zgadzacie i uważacie, że inny przykład byłby znacznie lepszym wyborem, dajcie znać w komentarzach. Z miłą chęcią je przeczytam i bardzo chętnie, jeśli Wam się ten materiał oczywiście spodoba, umieszczę je w następnym zestawieniu tego typu. Trzymajcie się ciepło, żegnam Was wszystkich i miejmy nadzieję, że zobaczymy się niebawem. Cześć!